Nie zrobili wycieków na ze strony pompowej.
Cześć, witamy w tym odcinku. Dzisiaj na podnośniku Opel Astra J z roku Boski.
No nie wiem.
Tak mniej więcej, który to może być? trzynasty?
To jest to może być trzynasty, no. trzynasty, czternasty, piętnasty.
Przebieg dwieście dziesięć tysięcy.
Coś koło tego.
Silnik jaki?
jeden siedem diesel.
I tutaj auto okazało się naszego widza z kanału YouTube. Przyjechał ogólnie na dziwne dźwięki, stuki, wibracje, drgania.
Stuki, wibracje, drgania.
Plus do tego Boski jak pojechał na jazdę testową, później jeszcze weryfikując to na podnośniku, na uniesionym aucie, zaczęło słychać skrzynię, tak?
Skrzynia szumiała. Na, najbardziej na trzecim biegu.
Takie najbardziej słychać było ją na trzecim biegu. To jest też taka wada tych skrzyń. I tutaj wspólnie po konsultacji z właścicielem, skoro będziemy wymieniać koło dwumasowe, bo tutaj koło dwumasowe ze sprzęgłem okazało się mocno zniszczone, no to warto przy tej naprawie oddać skrzynię. Tutaj mamy skrzynię, tak, w celu sprawdzenia i w celu ewentualnej regeneracji.
Nawet do sprawdzenia.
Tutaj dzwoniliśmy do znajomego, który nam tą skrzynię rozbierał i wymieniał łożyska, bo skrzynia jest już zregenerowana, i powiedział, że tak jak tutaj mogliśmy usłyszeć, to było początkowe stadium no już kończenia się łożysk w skrzyni i też tak było to słychać, nie było to mega, tak jak nieraz tutaj auta do nas trafiają, że już ciężko swoje myśli usłyszeć w aucie podczas jazdy, natomiast tutaj było pierwsze początkowe stadium i tak powiedział, że myśli, że do pięciu tysięcy te łożyska by się rozsypały. I tak, Boski mówił, że tutaj
No widać, brokat się świeci, to jest wszystko z dwumasy.
Tutaj popatrzcie, jak to wygląda. Czekaj, Boski, ja tutaj wjadę lampką z tym. O, widzicie? Tutaj to wszystko, całe te zanieczyszczenia, takie jak to Boski powiedział, brokat, o, co się świeci, opiłki, no i zużytego tarczy sprzęgłowej, tak?
No opiłki to są metalu tak naprawdę.
Bo tarcza sprzęgłowa też ślizgała. Wszystko to tutaj zostało. Teraz musimy to dokładnie doczyścić. Tutaj poinformowaliśmy właściciela, że są też wycieki oleju, jak na przykład tutaj widać, że sobie kapie olej, tutaj po wężach, tutaj od góry olej cieknie. I Boski skąd tutaj przypuszcza, że to może się lać?
Albo z pokrywy zaworów z samej góry, albo odma jest rozszczelniona.
Czyli albo pokrywa zaworów, albo odma.
I zakręca olej po prostu do góry przez to.
Tutaj jeszcze, tak, tutaj jeszcze sprawdzimy sobie to dokładnie. Właściciel mówił też, że robił w ostatnim czasie rozrząd i że raczej wycieków w aucie nie było. Natomiast tutaj popatrzcie, od strony rozrządu wszystko Zalane olejem i tutaj taki wyciek dosyć spory. No myślę, że ktoś jak tutaj wymieniał rozrząd, to zmył ten olej, jeżeli był poprzednio. Natomiast no wyciek fakt faktem jest. Hmm, pokażemy może Boski teraz zużyte części, które zdemontowałeś. Czyli tutaj mamy tarczę. Tarcza w stanie jakim?
No już nie ma za bardzo co zbierać. Wiadomo, jeszcze są rowki, ale już jest też przypalona w niektórych miejscach poprzypalana.
Tak, tutaj widać skalę tego brokatu wszędzie.
Tak jak pod...
E, tutaj mamy docisk. I tutaj też wszędzie, jak zobaczycie, jest, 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 są te szczątki sprzęgła.
No, tu stąd się ten brokat wziął tak naprawdę.
O, tutaj Boski pokazuje śruby, które mocują nam dwumasę, tak?
Tak.
I te śruby już zaczęły,
No dwumas się zapadł i zaczął szlifować śruby.
tak, już tutaj szlifowało nam po śrubach, czyli e, dźwięk niepokojący mógł się jak najbardziej wydobywać.
Tutaj widać w tym miejscu, jak opadł już dwumas, że wy, wytarł w, no, rowek w dolnej części.
Tak. On jest całkowicie zniszczony. Tutaj te śruby wchodzą, może pokażemy jak one wchodzą mniej więcej, o.
Ostatnio z tego. No ale po prostu już zaczął zbierać śruby.
Czyli już ten tutaj wszystko już wadziło, część dwumasy wadziła już tutaj o łebki śrub. Ona ogólnie powinna być wyżej, czyli sam pedał sprzęgła też mógł się... E, Jak się zachował w ogóle?
No sprzęgło się tak jakby trochę zapadało i
O, popatrzcie. Widzicie? On powinien być fabrycznie mniej więcej w takiej wysokości, a może pokażemy, weźmiemy te śruby, bo mamy już na miejscu nową dwumasę i pokażemy, jak to powinno wyglądać. I oczywiście tutaj wymieniamy komplet sprzęgła, uszczelniamy simmering. O, łożysko też pokaż. Też całkowicie zniszczone.
zatarte już jest.
Wymieniamy komplet, czyli dwumasę, tarczę, łożysko, docisk. Śruby pewnie też są nowe w zestawie. Tutaj przy regeneracji oczywiście też wymienione są nowe uszczelniacze. Ja tam może Boski podejdę, tam więcej części mamy. Pokażemy jeszcze, co dodatkowo zamówiliśmy.
Opa.
Tutaj mamy tak, docisk nowy, tarcza nowa i nowa dwumasa.
Full pack. Nowy docisk, nowa tarcza i nowy koło. Chociaż troszkę się tak jakby różni.
Różni. Czy to dobra przyszła dwumasa?
Czy dobra przyszła dwumasa?
Musimy to zweryfikować teraz, bo wydaje mi się, że...
Ale śruby też są, patrz, dłuższe.
Czyli może być już zamienne, tak?
Może być jakieś zamienne już.
A przy, przynieśmy tamtą, tutaj to i przy... A weź od razu ten. Yy, zobacz, czy pasuje na wielofrez tarcza.
Dobra, czy pasuje tarcza, tak.
Tak. To podejdę z tobą może.
Podejdę z tobą.
No, jak pasuje.
Wałek pasuje. Zobaczymy, weźmiemy to resztę rzeczy.
Czekaj, to weź nową tarczę może.
Biorę nową.
A ja wezmę stary zestaw. Docisk. Wielkościowo wydaje się, że jest to o samo. Sprawdźmy, czy jeszcze otwory są te same. Otwory te same.
Dwumasa.
Wysokość jest różna, ale może być, że tu jest po prostu niższe koło.
Mhm.
I będzie to cisnąć.
A jak nie, to trzeba będzie po prostu zamawiać.
Weźmiemy po prostu najwyżej to koło i dobierzemy po tym numerze, bo
Tak, albo chyba, że się zamienia.
może być, że się zamienia.
Hmm?
Może być, że się zamienia, albo może być, że się zamienia, bo ta strona jest tak jakby ta sama wysokość, jest tylko ten rant.
No. Ta sama wysokość, tak. Może być po prostu konstrukcyjnie nie, ale jak najbardziej teraz tutaj weźmiemy, zanim będziemy składać, to weźmiemy to jeszcze do warsztatu, do Wołowic, do Magdy.
I tu jest szczela. Tu jest luk, czyli to jest waleo, może, może się różni konstrukcyjnie, bo jest,
No, ale to zawsze warto zweryfikować, żeby nie popełnić błędu.
bo sprzęglik jest ten sam.
Czyli wysprzęglik jest ten sam.
Tak. Tak, to będzie to samo. Jeszcze zobaczę.
Tak, czyli prawdopodobnie się zamienia. Tutaj są automatycznie dłuższe śruby. Być może już jest zmieniona konstrukcja, o, bo te śruby wejdą nam tutaj i prawdopodobnie będzie wszystko działało, to jeszcze jak najbardziej y, sobie zweryfikujemy. Co Boskie tutaj zamówiłeś? Simmering,
Zamówiłem simmering, yy, mocowania chłodnic, bo zgniły po prostu.
mocowania chłodnic, widzicie? Tutaj mamy jedno, tu drugie. Pokażemy Wam, dlaczego zostały wymienione, bo tutaj to aluminium,
No tu jeszcze się trzyma tam w miarę na jednej śrubie to się trzymało, ale tutaj już też to samo jest, tu gorzej nawet jest.
ale tu już brakuje elementu, a tutaj brakuje, tak, to przy okazji takiej naprawy jak najbardziej e, tutaj trzeba to wymienić. Co jeszcze tutaj jest?
I mocowania przednie do zderzaka to są. Podejdziemy, możemy zobaczyć tam, bo jest zgnite i u góry ta strona.
Po prostu to jest zgnite, już jak kręciłem, no to już mi się obracało.
Tak, widzicie? To już jest zgnite, ten materiał już jest, no, trzyma się na włosku, także przy takiej robocie jak najbardziej wymienimy na nowe. Myślę, że to nie jest naciąganie klienta, natomiast tutaj fajnie, że to się zrobi, bo auto nawet jeżeli od spodu ktoś by to nawet kiedyś oglądał, widać, że ktoś dba o auto i że takie rzeczy, które widzicie, jak są mocno skorodowane, są wymieniane. Tutaj jeszcze widać, popatrzcie się, skalę tych wycieków, także cieknie dosyć mocno. I co boskie jeszcze mieliśmy? Coś ciekawego?
Tutaj hamulce jeszcze się kończą też, ale klient sam chyba powiedział, że to będzie sam w swoim zakresie jeszcze coś tam robił.
A, tutaj klient będzie sam wymieniał sobie hamulce w swoim zakresie, także widać, że wahacze nowe są.
Jeszcze uszczelki do wydechu mają przyjść. Jeden, jeden jest nowy wahacz.
A tam też wygląda świeżo.
Tamten jest nowy na pewno, ten nie wiem.
Też wyglądają świeżo. Może dwa ktoś wymieniał, no wyglądają świeżo w każdym razie.
I jeszcze uszczelki mają przyjść do wydechu.
Tak. <clears throat>
No w sumie tyle tak naprawdę z części.
Czyli co? Weryfikujemy tylko, czy części przyszły dobre na pewno.
No.
No i od poniedziałku bierzemy się za montaż.
Dokładnie tak.
Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć.